Jak wspomniał przed chwilą poseł, pan marszałek Struzik dobiega do połowy tego, co pani Lucyna jest w samorządzie na funkcji marszałka województwa, ale pani Lucyna cały czas ucieka. Bo cały czas jest tym sołtysem. Naprawdę rzecz niesamowita. I rozumiem w tej chwili to wzruszenie, które pani Lucyna ma. Zostało wspomniane o programach, jakie samorząd województwa w tej chwili prowadzi. Ja z racji tego, że w imieniu samorządu wojewódzkiego mam nadzór nad trzema powiatami, powiatem sochaczewskim, żyrardowskim i grójeckim. To jest tak zwany subregion żyrardowski i z ramienia samorządu województwa tutaj jestem takim łącznikiem między Urzędem Marszałkowskim, między Sejmikiem a państwem. Współpracujemy z państwa gminą. Jak zostało wspomniane, w tej gminie jest najwięcej, przynajmniej w subregionie żyrardowskim, nie wiem jak jest gdzie indziej, ale kół gospodyń wiejskich. Naprawdę, to mówię z pełną odpowiedzialnością, jak przychodzi lista kół do podpisania umów, już wiem, że połowa to gmina Brochów. Dlatego jedno z takich podpisywań umów, a staram się w myśl właśnie zrównoważonego rozwoju w różnych miejscach tego subregionu żyrardowskiego podpisywać umowy. Jedno z nich było w Tołowicach na wyremontowanej stacji w sołectwie pani Lucyny. Wszystko się kręci w tej gminie wokół pani Lucyny. Tych programów samorząd prowadzi w tej chwili już ponad 20. Skrótowa nazwa właśnie tego programu jest Mazowsze dla Sołectw, ale pełna nazwa to jest Instrument Wsparcia Rozwoju Sołectw. I każdy z tych programów ma taką pełną nazwę, ale i te skrócowe Mazowsze dla sportu, dla OSP, dla seniorów, dla miejsc pamięci. Także to jest, wszystkie te nazwy są skrócowe, żeby było łatwiej je wypowiadać i łatwiej zapamiętać, do czego służą. Do składania wniosków w tych programach bardzo serdecznie zachęcam.
Już nabór się rozpoczął na rok przyszły. Niektórych programów już nawet się skończył, a za chwilę się zaczną do kolejnych. Jeżeli Państwo są zainteresowani, który niebawem będzie, jakie są warunki, co trzeba zrobić, żeby uzyskać dofinansowanie, zachęcam odwiedzenie strony Samorządu Województwa Mazowieckiego. Adres jest mazowia przez z i v.pl. I tam jest zakładka programy wsparcia i jest podany harmonogram naboru na poszczególne programy. Jest link do poszczególnych programów, można się zapoznać z warunkami, na co przeznaczamy, na co można dofinansować, w jakiej wysokości, co jest kosztem kwalifikowanym, co nie. Zachęcam do zapoznania się i do składania wniosków. My, urzędnicy, bardzo chętnie przeglądamy wnioski i udzielamy dofinansowania. Niestety jest też mniej przyjemny element, to też pewnie pan poseł jako prawnik doskonale wie, że to są środki publiczne i niestety musimy czasami je kontrolować. Ale na szczęście wszystko jest póki co w gminie Brochów dobrze, nie trzeba było nic zwracać. I oby tak zostało. Szanowni Państwo, ja zapraszam wszystkich do kontaktu, jeżeli chcieliby się Państwo czegoś dowiedzieć o pracy samorządu województwa, to zapraszam do kontaktu z delegaturą bądź ze mną. Jesteśmy dla Państwa do dyspozycji. Na wszelkie pytania postaramy się odpowiedzieć. Jeżeli nie będziemy wiedzieli od razu, na pewno się dowiemy i odpowiemy z pełną kompetencją. Chciałbym też przypomnieć, że samorząd województwa wprowadził 4 lata temu coś takiego jak budżet obywatelski Mazowsza. Co to jest? To jest fragment budżetu samorządu województwa, w którym mieszkańcy decydują, na jaki cel można wydać. I tu można od projektów miękkich poprzez inwestycyjne, z tym, że jest przy inwestycyjnych taka konieczność, że to musi być majątek województwa. Czyli jeżeli remont drogi, to to musi być droga wojewódzka. Jeżeli budowa oświetlenia, to tylko na drodze wojewódzkiej. No, Bo <clears throat> prawo nam pozwala inwestować, ale tylko na swoim majątku, ale już miękkie projekty typu jakieś szkolenia, kursy, wyjazdy, wycieczki, koncerty też w ramach tego budżetu obywatelskiego są dofinansowywane i tylko ten projekt musi zostać napisany, zgłoszony, potem wygrać w głosowaniu i będzie przeznaczony do realizacji. Zachęcam również do zapoznania się z tym działaniem samorządu województwa. Szanowni Państwo, przyłączam się do życzeń wypowiedzianych świątecznych przez pana posła, przez pana wójta. Życzę Państwu i Państwa bliskim przede wszystkim zdrowia. Zdrowie jest najważniejsze i to jest jedyna rzecz, której w żaden sposób nie uda nam się kupić. Życzę również na co dzień uśmiechów, bo człowiek zdrowy jest uśmiechnięty. Jak jest uśmiechnięty, jest szczęśliwy, jak jest szczęśliwy, to pomaga innym. A Państwo jako radni, sołtysi doskonale o tej pomocy wiecie. Wiecie, że do Was się zgłaszają mieszkańcy, a więc aby mogli się zgłaszać, życzę Wam i Waszym bliskim tego, abyście byli zdrowi, szczęśliwi i radośni. Waszym bliskim życzę wyrozumiałości dla Was, bo praca społeczna, jaka jest pracą radnego i sołtysa, wymaga niestety odebrania tego czasu rodzinie. Dlatego niech rodzina dla Was będzie wyrozumiała. Wszystkiego dobrego i dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo panu wójtowi, panu posłowi. Proszę jeszcze pana wójta.
Ja na samo zakończenie chciałbym jeszcze tylko dać, podziękować, ale powiedzieć, co jest najważniejsze teraz dla nas, to przyszłość, bo przed nami też jest trudny okres. Wiadomo, że tych środków, które gmina Brochów ma 41 budżet teraz 2025 rok. Są rekordowe budżety i to, co powiedział nasz poseł, rzeczywiście pierwszy raz właśnie w 2025 roku może się zamknąć budżet bez deficytu będzie w gminie Brochów. I to jest też efektem zmian tej ustawy. Czyli samorządność wraca do samorządu. Cieszę się bardzo, ale jak wiecie, my mamy ogromne apetyty na to, żeby się rozwijać. Tych potrzeb Naszych mieszkańców jest tak dużo, że my nie będziemy się zatrzymywać. Dlatego potrzebne są zdobywanie środków zewnętrznych. I tutaj jest okazja, żeby zdobywać środki unijne z KPO, współpracować z marszałkiem. My tutaj prosimy o coś takiego jak rozwój naszych szkół, gdzie będziemy składać w przyszłości środki z KPO na rozwój naszych szkół, rewitalizację. Tutaj będziemy prosili o wsparcie, żeby nasz ośrodek zdrowia, to co najważniejsze, się rozwijał, żeby te programy zdrowotne rozwijać. O to będziemy prosić. Będziemy także prosić o to, co, no może powiem to, droga 705. Droga 705, która naprawdę jest ważnym elementem naszej społeczności. Przebiega przez naszą gminę, jest niebezpieczna i trzeba ją po prostu pilotować i jak najszybciej skończyć. I o to będziemy prosić. Od razu teraz mogę podziękować o każde wsparcie, bo droga 705, tych ojców sukcesów może być dużo, a porażka jest sierotą. Ja tutaj dziękuję, bo też właśnie z panem Adamem, naszym posłem teraz, zaczęliśmy tą współpracę i realizację długiego projektu, ale on już się kończy. Jest kwestia tylko dopilnowania tej końcówki, żeby to zrealizować. I o to będziemy się starać. Cieszymy się także, bo przyszłość to także internet szerokopasmowy. Bardzo dużo starań z radnych, sołtysów, mieszkańców i staramy się, żeby jak najwięcej tego internetu szerokopasmowego trafiało do naszych domów. I tak na zakończenie życzyłbym sobie, żeby te wszystkie postulaty w przyszłości jak najszybciej trafiły też do gminy Brochów. Dziękuję za współpracę. Dziękuję za współpracę marszałkowi naszego województwa i panu Adamowi Orlińskiemu, posłowi na Sejm Rzeczypospolitej. I tutaj.
Dziękuję.
Na ręce naszego wojewody Rzeczypospolitej.
Dziękuję. Bardzo. Dziękuję.
Bardzo, bardzo dziękujemy wszystkim
Gwiazdę przekażę Panu Marszałkowi, jak tylko się z nim będę widział. A mam nadzieję, że to będzie w poniedziałek.
O ile to zdążę.
No przynajmniej podziękowania przekażę.
Bardzo dziękujemy naprawdę.
Dziękujemy bardzo. Ogłaszam teraz przerwę w obradach do godziny 9 dnia 16 grudnia 2024 roku. Dziękuję bardzo. Przerwa ogłaszam teraz przerwa.